Siema, siema moi drodzy, Walda z tej strony, taki delikatnie przychylony do przodu. Muszę delikatnie odsapnąć, przyszedłem z pracy, wykąpałem się, moi drodzy, długo takie filmy nie były nagrywane. Tam filmy są z wycieczek, które was interesują, nie interesują, moi drodzy. Mnie to nie interesuje, ja po prostu wrzucam na swój kanał wszystko, co jest ze mną związane. Kanał, tak jak już to kiedyś powiedziałem, nazywa się, ma w nazwie Waldek T V P, czyli Waldas, ja. Wszystko, co się dzieje, moi drodzy. Pozwólcie, że wam przedstawię. I znacie już tam z jakichś filmików. Zawsze się nim będę chwalił i szczycił, bo to było jedno z moich marzeń, które spełniłem. Nie tylko to. Tych marzeń jest więcej, które zostały spełnione, które jeszcze gdzieś tam czekają na realizację, moi drodzy. Potrafimy marzyć, no jakby nie było, potrafimy też to realizować, tylko trzeba chcieć, no moi drodzy. Marzyć najlepiej nie siedząc na dupie, cała filozofia. Nie o to chodzi na początku filmu. Na początku filmu chciałem pozdrowić bardzo fajnego gościa, którego poznałem. Jest nim Krzysiek Jędrzejczyk, Krzysztof Jędrzejczyk z kanału Kolorower. Moi drodzy, no osoba, no można by tu było taką malutką, po jednym spotkaniu taką malutką książeczkę napisać. Poznałem go tam od strony bardzo fajnej, czyli takiej, której wy też o mnie nie znacie. Pogadaliśmy sobie na parę tam tematów, spotykając się, to osoba gdzieś, którą to jest gość gdzieś, yy, gdzie go kiedyś obserwowałem, śledziłem, nigdy bym sobie nie pomyślał, że on ze mną nagra jakiś taki reportaż na swój kanał po przejeździe tysiąca kilometrów, yy, po trafieniu się gdzieś tam pod kasynem w Monte Carlo w ogóle, no bajka, moi drodzy, bajka, nie jednemu polecam takie coś przeżyć, jest możliwość przeżycia czegoś takiego, niekoniecznie, nie musicie koniecznie cisnąć tysiąc kilometrów na kobzie, możecie to zrobić w krótszy sposób, pojechać, pojechać tam autobusem, samolotem, pociągiem, ugości was na pewno tak jak mnie, może nawet i lepiej, jak mu czas na to pozwoli. No powiem wam, gościu jest naprawdę super, jest już od dłuższego czasu na Lazurowym Wybrzeżu, robi tam wszystko, dosłownie wszystko. Jak to się mówi, z niczego zrobił coś, naprawdę, od podstaw. Moi drodzy, podziwiam za to osoby, które gdzieś coś tam wcześniej miały, prowadziły jakieś tam firmy, nie firmy. Lecą w takie miejsce, moi drodzy, tam się odnajdują, tam zaczynają żyć mimo tego, mimo tych wszystkich pogłosów, jak to tam wygląda, jak tam jest drogo, jak to tam, co tam się nie dzieje, co tam za gwiazdy przyjeżdżają, najsławniejsi tenisiści mieszkają i w ogóle. Moi drodzy, jak chcecie, to można wszystko, naprawdę. I to jest tam typowy, żywy przykład, który chodzi i jeździ, i prowadzi samochód, i prowadzi ludzi, którzy przyjeżdżają, pomaga im tam w tym, oprowadza ich wszędzie, nocleg potrzebujecie, pojeździć na rowerku, wypocząć, odpocząć, zapocząć, jakbyście tego nie nazwali, moi drodzy, wszystko jest w jego, że tak powiem, zasięgu tam, zna się na tym, co robi. Mało tego, do tego uczy się też języka, który jest tam e, na co dzień takim Kurde, no żeby tego nie spierdzielić, bo mi się tu już takie zwierzątko na głowę. Wiecie, że ja tam zawsze lubię coś dopierdzielać, gdzieś dopierdzielać w tekstach, o to mi chodzi. Francuski, moi drodzy, język francuski. No i dobrze sobie już tam z nim jako tako radzi, także no wszystko jeszcze przed nim. I po angielsku tam myka, i po naszemu, także no co tam chcecie załatwić, wszystko z nim załatwicie, wszystko ogarniecie, że tak powiem. Każdą dziurę tam widział, wszędzie, wszędzie się pojawił i no wszystko wie, moi drodzy, od strony gór po samo wybrzeże, po najlepsze jakieś tam lody, na które wam przyjdzie ochota, po jakiegoś najlepszego kepsa, po ekskluzywne śniadanie, obiad i kolację, no co się wam tylko nie zamarzy, nie przymarzy, wszystko macie tam na miejscu, moi drodzy, polecam to miejsce, naprawdę polecam to miejsce z czystą taką, no nie mógłbym naprawdę niczego tam zarzucić. Ja w to miejsce jechałem, byłem ciekaw ogólnie, jak ci ludzie się tam zachowują. Ja ogólnie robię te przejażdżki, te, te wszystkie yy, konkretne kilometry po to też, żeby sam siebie sprawdzić, czy dam rady, czy podołam czemuś takiemu. No jak sami widzicie, robię to bez najmniejszego problemu, mimo tych wszystkich pogłosek tam, że nigdy nie miałem nóg, nie robiłem nóg, że nogi mam słabe, moi drodzy. No, w pewnym momencie bym się tutaj z tymi ludźmi kłócił, ale ja nie po to na ten świat przyszedłem, żeby się tam z kimś przekrzykiwać i ja po prostu zrozumiałem jedno w tym życiu, że podążam za dobrą energią. Ta dobra energia jest we mnie, ja za tą dobrą energią dalej podążam i zarażam nią, kogo napotkam na swojej drodze. I takim też właśnie gościem, którego poznałem tam, jest Krzysiek. Moi drodzy, człowiek, no poezja. Jak będziecie w tamtym kierunku chcieli jechać, polecieć, pojechać, zawędrować, przywędrować, napiszcie gdzieś na obojętnie, czy możecie na Instagramie waldek T V P siedem, możecie bezpośrednio do niego, ja tam w opisie dam jakiś namiar na niego. Moi drodzy, jak najbardziej na pewno wam nie powie nie, zawsze wam tam w czymś pomoże, może i nawet w całym zwiedzaniu, co byście tam nie chcieli widzieć, zobaczyć. Wiecie, o co chodzi, Monako, nie formuła, nie formuła i tam, no, kto się tym interesuje, kto lubi piękne, lazurowe wybrzeże w takim pełnym słoneczku, w takim, no, moi drodzy, no to trzeba zobaczyć. Tego się nie da opisać tu w słowach, to trzeba zobaczyć, no. No inna inkszość, inny świat w ogóle. No jak ja stąd pojechałem, no to myślałem, że cała mi się kula ziemska do góry jajcami obróciła, jak się tam znalazłem. No moi drodzy, wszystko przed wami. Uwierzcie mi, naprawdę nie trzeba mieć nie wiadomo jakiego hajsu, żeby tam pojechać, polecieć i zobaczyć czegokolwiek, zobaczyć cokolwiek. No ja tam za przejazd busem, e, Flixbusem zapłaciłem bodajże z Kobzą Chyba osiemdziesiąt euro na powrót, także moi drodzy, to nie są żadne pieniądze z Bawarii, gdzie to jest tysiąc taki konkretny, żeby tam dojechać, także myślę, że to nie są jakieś konkretne koszta, możecie tam samochodem jechać, możecie tam jechać z całą rodzinką, na pewno Krzysiek wyciągnie do was łapę, serdeczną łapę i wszędzie naprawdę pokażę wam co, gdzie, jak, od podstaw, pokażę wam nawet najlepszego Lidla, gdzie możecie zrobić całkiem normalne zakupy, takie jak w Polsce, takie jak tu, takie jak no gdzie tam koło was byście nie chcieli zrobić, także myślę, że cały wyjazd i ogólnie to wszystko, jak chcielibyś to, chcielibyście to przeżyć, możecie zostawić śmiało w jego rękach, on na pewno się tam z wami dobrze zaopiekuje. No wiadomo, że zawsze trzeba tam parę dni dać znać wcześniej, żeby się przygotował i moi drodzy, na pewno przygoda będzie niezapomniana. Moi drodzy, następna sprawa. W międzyczasie dużo rzeczy się pozmieniało. Non stop się coś zmienia. Ja odkąd czysto myślę, nie mam żadnych takich yy, niepotrzebnych imprez przed sobą, za sobą. Ja już z tego wyrosłem, moi drodzy, naprawdę mi to już nie jest do niczego potrzebne. Dobra energia emanuje z każdej strony, moi drodzy. Ja jak ją łapię, to jej nie chcę puszczać. Obojętnie w którym kierunku bym szedł. Czy to są yy, ludzie, których znam w przedziale wiekowym sześćdziesiąt do osiemdziesięciu lat, bo takich ludzi też znam, zresztą za, za niedługo poznacie nie jednego z nich. Moi drodzy, ktoś tam ostatnio pytania o Porsche, które się wzięło w filmikach. Moi drodzy, Porsche też jest, moi drodzy. Harley Davidson, chcecie zobaczyć Harley'a, chcecie Waldka na Harley'u zobaczyć, Harley jest tak samo. Też wam pokażę, skąd się to wszystko wzięło, skąd się na to wzięły pomysły, skąd się wzięły pieniądze. Moi drodzy, ja mogę wszystko w tych filmach przedstawić. Nie ukrywam niczego przed wami, jak leci testosteron, nieraz gadałem o tym, jak leciały inne środki, nieraz gadałem o tym, o moim redukowaniu, o przygotowaniach jakichś tam, o mojej przemianie, o wszystkim słyszeliście, o wszystkim, co by się w moim życiu nie działo. Słyszeliście, także wiadomo, że tam stronę jakąś prywatną, rodzinną zostawiam zawsze dla siebie, bo twierdzę, że na tego typu tematy nawet nie warto wchodzić, w ogóle kogo to interesuje. No. Chyba że takich, co naprawdę no, nie mają z życiem co robić, a tacy też są. Ja polecam troszeczkę ruchu, troszeczkę siłki, troszeczkę ciężarów i na pewno jakieś zajęcie się znajdzie. Zawodnik, którego prowadzę, jest to Daniel, na pewno go poznacie w międzyczasie. Jak oczywiście będziecie tego chcieli, zobaczycie, czy Waldas jeszcze tą wiedzą na temat, nazwijmy to sportów sylwetkowych, czy jeszcze gdzieś tam to pojęcie jest, a jest konkretne, zobaczycie, co się z chłopem będzie działo i tu nie miejcie na myśli jakiś od razu konserw, detergentów, yy, środków owadobójczych, co on by tam w siebie nie wpierdzielił, moi drodzy. Najpierw zaczyna się od samego pójścia na siłownię. Michy, która za tym idzie. Później jakiegoś stroju do ćwiczenia. Moi drodzy, nie zaczynajcie tego wszystkiego od dupy strony. Już wam nieraz o tym gadałem. Zresztą no każdy żyje jak chce. Nieważne. Ale nie zaczynajcie tego od dupy strony. Tyle was tylko proszę.
No dużo się pozmieniało. No. Kilometry lecą, ile? Nie wiem, szczęśliwi kilometrów nie liczą, moi drodzy. Moich wypraw przede mną jest jeszcze mnóstwo. Na moje czterdzieste urodziny zobaczycie, co, co się odpierdzieli. Mam nadzieję, że Bozia da zdrowie, że dożyjemy tej czterdziestki. Jak nie więcej, na dzień dzisiejszy czuję się bardzo dobrze. Opuchlizna w trasie była konkretna, moi drodzy. Mimo tego, że myślicie, że się pali, nie wiadomo ile kalorii w, te, kalorii w, takich, w takiej trasie. Nie wiadomo, jak się tam męczycie, no moi drodzy, no ciało tą wodę zatrzymuje. Cały czas brakuje tej soli, czego byście się nie nawpierdzielali, od razu ta woda siedzi nawet po nogach, widać jak skarpeta wiecznie nad skarpetą spuchnięte, pod skarpetą, między skarpetą siedzi ta woda, mimo tego, że klepie sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów dziennie na strzał, bo takie trasy wchodzą, ja tyle jeżdżę i obojętnie przy jakim zimnie, sami widzieliście, że ja w zimę, normalnie w zimę zapierdzielałem. Moi drodzy, ludzie dużo gadają, ale tego nie widać. Oni dużo gadają, ale ich nie widać. Ich na tych trasach nie widać, ja tam po drodze jak jechałem, no to naprawdę sporadycznie, a już w górach, Dolomitach, Alpach, ja tam naprawdę nikogo nie widziałem, moi drodzy. Ludzie jeżdżą, ale wiecie kiedy jeżdżą? Kiedy im nie ma zimno. No właśnie, ja tego problemu nie mam. Ja tak jak teraz jest na podwórku, wiecznie zimno i pada, siadam na kobzę, jadę, wskakuję do jeziora, wyskakuję z jeziora i przyjeżdżam do chaty, ja nie mam z tym problemu, najmniejszego. Ja w ogóle przez te wszystkie trasy przestałem zważać na jakiekolwiek problemy, one już do mnie nie istnieją. Moi drodzy, jak zaczyna się walka między wami, w trasie, przy mega spadku kalorycznym, przy mega zapotrzebowaniu kalorycznym, wyziębieniu organizmu, wychłodzeniu takiego organizmu. To, czym przejmujecie się na dzień dzisiejszy i czym ja się kiedyś wcześniej przejmowałem, dzisiaj się z tego śmieję. Dzisiaj, na dzień dzisiejszy mógłbym stracić wszystko. Mogliby mnie wywalić z pracy, zostałoby mi moje ostatnie pięć euro papierkowe, czy tam dziesięć złotych w ręku, uwierzcie mi, zacząłbym wszystko od nowa bez najmniejszego problemu. Tyle. Na dzień dzisiejszy twierdzę, że co by się w życiu nie wydarzyło, gdzie by się nie, da-, nie wydarzyło, daję rady temu bez najmniejszego problemu. Tysiąc kilometrów za mną, siedemsetka na Chorwację za mną, Garda za mną, trzeciego stycznia, którą klepnąłem, moi drodzy. Wiecie, o co chodzi? Jechaliście kiedyś czterysta, pięćset kilometrów w temperaturach minusowych. Jechaliście w śnieżycy trasę, którą ja pokonałem. Trasę, tam to się nie ma czym chwalić, moi drodzy. Zaraz ktoś powie, a kto ci to każe? Tam, no moi drodzy, co, w ogóle po co cokolwiek robić na dzień dzisiejszy? Jak można przecież normalnie siedzieć fajnie w chacie, w ciepłym, przykryć się kołderką, dwa, trzy pierdy puścić, kołdrę dźwignąć, Sztachnąć się tym i później znowu tą funkcję całą powtórzyć. No po co, nie? Po co cokolwiek w życiu robić? Moi drodzy, każdy żyje jak chce. Ja nie wnikam w niczyje życie. Jak już tam ktoś kiedyś napisał, Waldas, i tak ludzi nie pozmieniasz, i tak to jest bez sensu, to moi drodzy, ja nie chcę nikogo zmieniać. Ja chcę tylko pokazać, że się da. Dużo rzeczy się da, tylko trzeba chcieć. To jest cała filozofia. Moi drodzy, następne filmiki będzie dużo, tak, będzie cała taka seria ogólnie, tak jak to kiedyś było z Fit dwanaście, nie Fit dwanaście, ogólnie jak tam przygotowania zawodnika wyglądają, będą pokazywane ćwiczenia, które on wykonuje. Rozciąganie, moi drodzy, które jest bardzo ważne, rolowanie, gumy, grzanie się przed treningami, na jakie partie tam patrzę cały czas, co tam ma iść jako pierwsze, od czego zaczynamy, co kuleje, wyjściowa, tyły bareczków, standard, zawsze bary do przodu pochylone. To jest u co drugiego pacjenta, o tym się nie gada, tego się nie widzi, tego może się nie chce widzieć, moi drodzy, ale ludzie mają z tym problem. Nogi, których się nie robi. Martwe ciągi, których się nie robi. To wszystko wchodzi, to wszystko się robi, moi drodzy, to wszystko będzie na filmikach. Obserwujcie, patrzcie. Ja lecę. Ktoś tam pytał, co leci u mnie na dzień dzisiejszy, moi drodzy, standardowy zestaw, zestaw harcerza, czyli pozytywna energia i troszeczkę testosteronu. Tak jak zawsze. Czy się dobrze czuję na dzień dzisiejszy? W wieku trzydziestu siedmiu lat? trzy i siedem, moje dwie szczęśliwe cyferki. Czy się dobrze dzieje, czy się dużo dzieje? Strasznie dużo się dzieje, powiem wam. Jestem z tego powodu mega, mega szczęśliwy. Z tego powodu też jest szczęśliwa i moja rodzina. Z tego powodu moja najukochańsza mama na świecie, moja córeczka, moi drodzy, ludzie wokoło mnie, no może no nie wszyscy, bo no wiecie jak to jest, jak komuś troszeczkę więcej na dzień dzisiejszy wychodzi, coś się tam udało, no, no nie wszyscy to lubią, moi drodzy. Ale ja tą rękę też do tych ludzi wyciągałem i wyciągam, także tam nie ma powodu do żadnej nienawiści, zawiści, moi drodzy. Wszystko jest na wyciągnięcie ręki, wystarczy chcieć. Trzeba tylko chcieć, moi drodzy, i żyć pozytywnie. Zarażać tą pozytywną energią, ta pozytywna energia do was wróci. To jest wszystko. Żyć zgodnie, moi drodzy, z prawami tego świata. To jest proste. Życie jest naprawdę tak proste, nie komplikujmy go sobie, to jest bez sensu. Im mniej będziesz negatywnej energii rozsiewał, tym lepszy plon zbierzesz. Pozdrówka, hejka, pamiętajcie wszystko z głową. Waldas T V P. To T V P już miało iść w niepamięć, bo tam wszyscy przerażeni tym T V P. A to T V P zostanie, moi drodzy, od tego się zaczęło. Wio!